Siemano, lecimy z kolejnym zapisem, z przygodami Tomiego i dzisiaj troszkę luźniej, więc porobimy sobie napady na sklep i może jakieś misje z jakimiś motorami, do którego w sumie możemy teraz jechać. To pojadę pierw do tego motorka i zrobimy sobie misję, tylko że gdzie to było? Tu. Dobra, więc jedziemy sobie do tego i zrobimy pierw to, a później jakiś napad na sklep. <laughs> Robimy dzisiaj misję poboczną, trochę luźniej. Trochę trzeba zwolnić z tą fabułą, bo fabuły za dużo zrobione jak na poboczne misje, w stosunku do pobocznych misji. Dobra. Kurde, dalej ubolewam nad tym, że muzyki nie ma. To jest tak, tutaj to robi tak klimat.
No nie możesz, nie? Szkoda.
No. Od razu bym strajka dostał. Miałem raz tą muzykę, to ale przeszło jakoś. Chyba ten. Zresztą ja wycinam też muzykę w montażu, jak gdzieś tam jest. Więc ten, kto jest na streamach, to i tak ma lepiej. Dobra, dojeżdżamy na miejsce, bierzemy motor i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wątpię, że coś wyjdzie, ale bo ja jestem tragiczny w to. Można spróbować chociaż, dobra. Plac zabaw PCJ. No nie wiem, czy taki plac zabaw. Prędzej się zdenerwuję. I jazda. No nie no. Dobra, rozpędzimy się jeszcze. Dobra. No tak, już mi czas zabrało, super. No nie, no ja tego nie umiem już. Nie wiem, ja jestem jakiś niepełnosprytny, jeśli chodzi o tę misję. <laughs> Nie no dobra, to już, to było porażką chyba. Nie, no jak ja mam tam doskoczyć, no. Nie chcę mi się, a muszę tą misję zrobić, żeby mieć 100%, to jest najgorsze. Dobra, lecimy sobie jakieś sklepy obrabować. Nie chce mi się kompletnie tego robić. Dobra, jesteśmy prawie że na miejscu chyba, tak, bo tu jest ten tor. To będzie dobra misja. Znaczy, no ona nie będzie dobra, ale... Dobra. Przestań być. Idziemy do Top Fun. No nie wiem, czy będzie taki Top Fun, ale zobaczymy. Wyścig RC Bandit. Brzmi interesująco.
Zdalnie sterowane samochodziki. Samochodziki na pilota. Jaki to ma dźwięk? XD. Ale trzeba mocno wciskać klawisze, matko jedyna. No, dawaj. Dobra. Dobre. I cyk, i cyk. Mamy. Wiesz to? Kręcisz, malina. Dobra. No ja jestem mistrzem kierownicy. Tef. Dobra. Kręć, kręć. O, się tak ciężko tym jedzie. Dobra, tu chwila prostej, to go wyprzedzę trochę. No gdzie mnie tu bierzesz? O, od pleców mnie bierze, co za kasztan. Dobra, mamy kolejny. I kolejny. Skręcaj pan. I kolejny, i następny. Dobra, chyba się uda. Następny, następny. Dobra. Lamusów tyle zostawiłem. A nie, nadciąga. Nie w takim tyle. Nadciągają za mną. Dobra. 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 Dobra, tu jeszcze tylko chyba o, nie, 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 nie. Słychać już go na plecach. Żeby mnie przed metą nie wyprzedził. Chyba ostatni meta. I zapraszamy na metę. I 2,23, 100 dolarów. Jak prawdziwy, wygraj wyścig pojazdów RC Bandit. Czas całkowity 2,23. Pięknie. O, jest otwarty sklep. Niesamowite. Dawaj hajs. Jest, udało się. Apteka jest otwarta.
O nie! Trzy gwiazdki mnie ścigają w ogóle. Dawaj mamonę! Give me the money! Kilka mi go. I lecimy! Dobra. Muchas gracias. Nagroda 200. Premia za bezbłędny skok. Nie wiem, cokolwiek. <laughs> I do wody. Ale super, że jestem teraz obecnie bez broni. Ja mam kolejny sklep. Zaskakuj. Pobijmy psa. Dobra. Ronaldo Slant. Ja! No, no Ronaldo, Lewandowski is better. Dobra, dawaj hajs, pakuj chromosomy do torby. Co za kasztan. Dobra, gdzie jest... O, posiadłość do kupienia przy okazji. Robimy jak najwięcej. Za 6000. Posiadłość Links View kupiona za 6000 dolarów. W garażu możesz przechowywać pojazdy. Ekstra. Zapiszmy sobie. O, jeszcze tu wyskoki porobimy. Dobra. I pewnie w drzewo. 300. Dobra. A tu jest jeszcze następny. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze ten. Zią. Tam i... No i do wody. Dobra, bierzemy Infernusa i sobie wyskoczę jeszcze. No i nie dolecę znowu pewnie. <laughs> Już motor tam jest mój. Na dnie. Dobra, lecimy sobie. Nie wiem, co zrobić w takim układzie. Gdzie No nie ma tu na razie co do robienia, bo nic nie obczaiłem na ten odcinek. A gdzie się zrespimy? Zrespimy się w tym szpitalu, więc no dobra, sobie chyba skończymy, chyba że tu będzie jeszcze zabijaka, bo mi się coś kojarzy. Zrobimy sobie tu po lewo gdzieś. Nie, tu jest rezydencja. No to dobra, na sam koniec sobie kupimy jeszcze rezydencję i kończymy. Bo tak naprawdę nie ma co tu już więcej na razie do roboty, bo muszę to ogarnąć wszystko. Za ile tą rezydencję? Za 8000. El Swanko. Dobra, także co, niewiele zrobiliśmy może w tym odcinku, trochę o wiele luźniej niż zazwyczaj nie robiliśmy misji, trochę sobie tutaj pokombinowaliśmy. 36% z ukończenia gry, także co, dziękuję za oglądanie i słyszymy się w następnym siemanko.